Wszechświat jest odbiciem świadomości. Wszystko w twoim życiu, twoja rzeczywistość i twoje doświadczenia są jak przesłuchanie o twoją uwagę, tak jak ciała niebieskie krążą wokół słońca. Twoje myśli, uczucia, percepcje i odczucia zależą całkowicie od energii, którą inwestujesz. To, co ignorujesz, przestaje istnieć w twojej sferze doświadczalnej. Wyzwanie wynika z nieświadomości, z jaką często poruszamy się w tym procesie. Cokolwiek dzieje się w twoim życiu, nie musi stać się twoim doświadczeniem, jeśli zdecydujesz się nie poświęcać mu uwagi. Może to brzmieć sprzecznie z intuicją, ale jest to fakt warty rozważenia. Kiedy odmawiasz inwestowania swojej uwagi, wydarzenia i okoliczności tracą swój wpływ na twoją częstotliwość wibracyjną. W dziedzinie prawa przyciągania myśli często przedstawia się jako twórców rzeczywistości. Jednak myśli same w sobie są pustymi naczyniami, po prostu rywalizują o twoją uwagę. Masz moc, by je zasilić, mówiąc tak, lub odrzucić je, mówiąc nie, dziękuję. Myśli kierują przepływem twojej energii, determinując odpowiedź wszechświata. Dlatego klucz do rozmowy z wszechświatem leży w kierowaniu swojej energii ku myślom, które rezonują z pozytywnością, i ignorowaniu tych, które emanują negatywnością. Numer jeden na naszej drodze do rozmowy z wszechświatem to zwracanie uwagi na swoją uwagę. Od momentu, gdy wchodzisz na ten świat, wszechświat pyta, czego chcesz? Aby skutecznie komunikować swoje pragnienia wszechświatowi, zrozum język energii, którym się posługuje. Wszechświat nie rozróżnia języków. Odczytuje twoje reakcje wibracyjne. Każda reakcja, którą oferujesz wszechświatowi, jest postrzegana jako tak, proszę, daj mi tego więcej. Zrozumienie tej dynamiki jest podobne do opanowania sztuki selektywnego zaangażowania. Podobnie jak wprawny dyrygent kierujący orkiestrą, musimy wybierać, które myśli i emocje wzmacniać poprzez naszą uwagę. Kiedy decydujemy się skupić naszą uwagę na konkretnym aspekcie naszej rzeczywistości, w istocie oddajemy głos na jego wzmocnienie. I odwrotnie, powstrzymując naszą uwagę od konkretnych myśli lub okoliczności, przekazujemy wszechświatowi wiadomość, że jesteśmy nimi niezainteresowani lub sprzeciwiamy się ich obecności w naszym doświadczeniu. Ta głęboka świadomość podkreśla naszą ogromną moc we współtworzeniu naszej rzeczywistości. Nasza uwaga służy jako kanał, przez który komunikujemy nasze preferencje wszechświatowi, dyktując kompozycję symfonii naszego życia. Przechodząc do drugiego aspektu, myśl i mów w czasie teraźniejszym. Wszechświat w swojej nieskończonej mądrości uznaje tylko teraz za rzeczywistość, ponieważ wszystko dzieje się w teraźniejszym momencie.
Myśli o przeszłości i przyszłości mogą się pojawiać, ale są jak echa, podczas gdy teraźniejszość jest miejscem, w którym wszechświat słucha z uwagą. Kiedy rozważamy wszechświat jako manifestację świadomości, zdajemy sobie sprawę, że sam akt myślenia jest formą komunikacji z tą ekspansywną istotą. Jednak wszechświat pojmuje nasze myśli i uczucia inaczej, niż moglibyśmy początkowo postrzegać. Rozważ to. Jeśli wielokrotnie powtarzasz, osiągnę sukces, wszechświat słyszy, nie chcę sukcesu teraz. Zamiast tego poczuj, jakbyś już posiadał to, czego szukasz. Każda wyobrażalna rzeczywistość już istnieje, włączając w to, czego pragniesz. Poczuj, jakbyś już to osiągnął, a wszechświat zacznie odpowiednio kształtować twoją rzeczywistość. Głęboka implikacja jest taka, że musimy czuć, jakbyśmy już posiadali to, co chcemy przyciągnąć. Każda potencjalna rzeczywistość istnieje w ogromnym gobelinie istnienia, włączając w to tę, której szukamy. Zanurzając się w teraźniejszym momencie, czując, jakbyśmy już osiągnęli nasze pragnienia, zaczynamy synchronizować naszą częstotliwość wibracyjną z twórczymi siłami wszechświata. Komunikacja z wszechświatem obejmuje więc nie tylko artykułowanie pragnień, ale także ucieleśnianie tych pragnień w teraźniejszości. Kontynuując naszą podróż ku zrozumieniu, jak rozmawiać z wszechświatem, dochodzimy do kluczowego kroku poszerzania swojej świadomości. Jest to podobne do zdobywania wiedzy w złożonej grze, w której zasady nie zawsze są oczywiste. Życie, w przeciwieństwie do linearnej historii, jest dynamiczną i interaktywną grą, a twój poziom mistrzostwa jest zdeterminowany przez twoją świadomość jego wieloaspektowych wymiarów. Rozważ tę analogię. Kiedy grasz w pokera z doświadczonymi graczami, nowicjusze mogą łatwo paść ofiarą ich strategicznych manewrów. Podobnie, gdy poszerzasz swoją świadomość i stajesz się świadomy niezliczonych zmiennych we wszechświecie, zwiększasz swoją zdolność do poruszania się po złożonościach życia. Jest to podobne do uczenia się niepisanych zasad gry, co pozwala podejmować świadome decyzje i ostatecznie zyskać większą kontrolę nad własną rzeczywistością. Proces poszerzania świadomości polega na rozszerzaniu swojej percepcji, świadomości swojego wewnętrznego ja, swoich wzorców myślowych i wszechświata, który cię otacza. W tej grze istnienia im więcej zmiennych odkryjesz i zrozumiesz, tym lepiej będziesz przygotowany, aby grać w nią umiejętnie. Przyjmując tę poszerzoną świadomość, przechodzisz od bycia pasywnym graczem do aktywnego uczestnika, dokonując świadomych wyborów, które są zgodne z twoją pożądaną rzeczywistością. Nasz czwarty krok to słuchanie swojego systemu naprowadzania, który służy jako kompas w ogromnym wszechświecie energii.
Wszechświat nie rozumie ludzkich języków. Rozmawia w języku energii. Myśli i słowa często okazują się zawodne, ponieważ rzadko pokrywają się z twoim prawdziwym stanem wewnętrznym. Twoje uczucia, twoja intuicja, twoje instynktowne reakcje, one służą jako twój system naprowadzania. Kiedy coś sprawia ci przyjemność, rezonuje to z twoją prawdziwą ścieżką. I odwrotnie, kiedy czujesz się źle, wskazuje to na odejście od twojego autentycznego ja. System naprowadzania opiera się na rezonansie. Podążaj za tym, co z tobą rezonuje, ignoruj to, co nie i nie nadawaj znaczenia temu, co wywołuje negatywność. Egoistyczny umysł może próbować cię przekonać, że podążanie za nim przyniesie przyjemność. Jednak kluczowe jest rozróżnienie między pragnieniami napędzanymi przez ego, a prawdziwym rezonansem. Jeśli coś sprawia ci przyjemność, zaufaj temu. Jeśli czujesz się źle, uwolnij to. Konsekwentnie podążając ścieżką tego, co daje ci dobre samopoczucie, dostrajasz się do swojej prawdziwej drogi, eliminując potrzebę nadmiernego myślenia. Teraz przejdźmy do naszego piątego i ostatniego kroku – wykorzystania mocy powtarzania. Aby zrozumieć działanie wszechświata, zajrzyj w głąb swojej podświadomości, która odzwierciedla modus operandi wszechświata. Prawo przyciągania czerpie głównie z twojej podświadomości. Lekceważy ulotne myśli twojego świadomego umysłu, które nieustannie przeskakują między różnymi tematami. Twoja podświadomość, w przeciwieństwie do świadomości, nie ma zdolności odrzucania informacji. Pozostaje bezstronna, bezstronnie walidując wszystkie punkty widzenia. Podświadomość nie potrafi odróżnić rzeczywistości od wyobraźni, często wywołując emocje, jakby przeszłe wydarzenia działy się w teraźniejszości. Dlatego kluczowe jest, aby pozostać zakorzenionym w teraźniejszości i unikać rozpamiętywania przeszłych ran, ponieważ trwanie w nich może przyciągać podobne doświadczenia i utrwalać stare błędy. Co więcej, podświadomość nie ma intencjonalności, jest jedynie repozytorium zapisanych danych. Pochłania to, co przyciąga najwięcej uwagi, włączając w to sumę twojego społecznego uwarunkowania i osobistych doświadczeń. Twoja podświadomość nie filtruje niezdrowych myśli. Ta odpowiedzialność spoczywa na twoich barkach. Wykorzystując moc powtarzania, możesz aktywnie przeprogramować swoje podświadome przekonania. Załóżmy, że chcesz przejść od niepewności do pewności siebie. Wielokrotne powtarzanie afirmacji „jestem najpewniejszą siebie osobą na świecie” może być twoją mantrą. Klucz leży nie tylko w powtarzaniu pustych słów, ale w autentycznym odczuwaniu pewności siebie, której szukasz. Tutaj kluczowe jest zrozumienie, że twój obecny stan jest nieistotny. Twoje skupienie powinno być na tym, kim chcesz się stać.
Poprzez uporczywe wzmacnianie pozytywnych afirmacji zaczynają one energetycznie się łączyć. Następnie twoja podświadomość chwyta tę zmianę i zaczyna manifestować ją w twoim polu doświadczenia. Gdy naprawdę poczujesz się pewniej, twoje działania, zachowanie i słowa naturalnie odzwierciedlą tę nowo odkrytą pewność siebie. Podsumowując, pamiętaj o tej fundamentalnej prawdzie. Jesteś wszechświatem, a rozmowa z wszechświatem jest równoznaczna z rozmową z twoim wyższym ja. Trzymasz stery swojego istnienia, masz kontrolę, zbadaj swój stan wewnętrzny, oczyść się i oczyść swoje istnienie. Wszechświat odzwierciedla twój wewnętrzny stan. Przejmując kontrolę i dostrajając swoją świadomość do pozytywności, skutecznie komunikujesz się z wszechświatem. Twoja rzeczywistość jest twoim płótnem, a ty jesteś artystą.